Odzysk energetyczny odpadów nierecyklingowalnych to tytuł panelu, który będę miał przyjemność prowadzić na Forum Recyklingu czternastego piętnastego października bieżącego roku. To jeden z głównych elementów, z głównych też problemów, jaki mamy obecnie, mamy od lat na rynku gospodarki odpadami, na rynku zagospodarowania odpadów, szczególnie tych uciążliwych, tych problemowych, zarówno pod względem finansowym, jak i pod względem społecznym. Zagospodarowanie odpadów nie nadających się do recyklingu, czyli tych odpadów, których nie można składować, czyli tych odpadów, których tak na dobrą sprawę mało gdzie w Polsce można zagospodarować, które najczęściej obecnie jednak są utylizowane poprzez nielegalne termiczne przekształcenie, czyli pożary, bądź trafiają w różne miejsca i w sposób niedozwolony ta utylizacja czy ich unieszkodliwianie następuje. My chcemy mówić na panelu o barierach, o barierach prawnych związanych z zagospodarowaniem tychże odpadów, o przyszłości tego rynku, o przyszłości termicznego przetwarzania odpadów komunalnych, o tym, gdzie widzimy problemy, o tym, jakie szanse daje domknięcie systemu gospodarki odpadami w gminach, dzięki temu, że jest miejsce, gdzie można je termicznie przetworzyć na energię elektryczną i ciepło. W dobie dywersyfikacji źródeł energii, w dobie spraw związanych z śladem węglowym, a wspomnę tylko, że jest to odpad jako surowiec energetyczny, który mamy w zasięgu ręki, który jest z nami zawsze, którego ilość z roku na rok jednak wzrasta, nie maleje. O tych wszystkich kwestiach, a także z problemami społecznymi na etapie przygotowywania takich projektów, problemach społecznych, też dezinformacji, która jest w sieci, też wielu informacji, które się tam pojawiają, absolutnie nieprawdziwych. Chcielibyśmy też o tym powiedzieć, o tym, że są to najbezpieczniejsze instalacje do tego, by te odpady zagospodarować z korzyścią dla mieszkańców. Najbezpieczniejsze pod względem środowiskowym, pod względem finansowym, dającym gwarancję na lata dla samorządów w kontekście zarówno opłat za gospodarowanie odpadami, jak i w kontekście energetycznym, bo to do tej samowystarczalności samorządów różnie, również dążymy. Ja serdecznie zapraszam na, na panel, który będę prowadził. Serdecznie zapraszam na forum. Wiem, że też planowane są wyróżnienia dla niektórych z tych, którzy w tej branży podejmują wyzwania i osiągają mniejsze lub większe sukcesy. Więc jeszcze raz Państwa zapraszam, na pewno będzie ciekawie, bo oczywiście organizatorem jest spółka Abrys. Któż może lepiej to zrobić?